Czy mi działa?
Dobra, jest transmisja, jest transmisja.
Halo, halo, czekaj. Nie gadaj mi. Czy ty już zrobiłeś transmisję?
No.
Gdzie? No to się przywitaj z widzami może.
Siema widzowie, dzisiaj robimy... E, dzisiaj jest live'ik z C S z moim kolegą. Wiem, że jestem nieznany, ale może dużo osób mnie po niku może rozpoznać z TikToka. Bo mam taki sam nick na TikToku, ale profilowe akurat inne. No i będziemy sobie grać właśnie w C S a. Z moim kolegą, przywitaj się. No, mam nadzieję, że go było słychać. No i... No i, no i to i to się w tyłku robi, no.
Czekaj, zamknij live'a, bo coś tutaj nie działa.
Jak nie działa?
A tak jakby coś nie działa, to
What is this?
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie wiem. Nie.
Mirage. Na Mirage sobie zostawię? A może i na... Nie, no nie to, no to... Ofie. Nie, nie to. Czekaj, to jest... Inferno, nie. Bugoj to chyba jest. Tak, Bugoj. Ej, jest taka mapa w C S-ie?
Jaka?
Taka. Są samoloty.
Nie.
Jest? To nie, nie gram.
O, działa.
Dobra.
Wyciszę. Dobra.
Elo, elo. Dobra, e, gramy e, skrzydłowy, tak? A to włącz skrzydłowego, ale poczekaj chwilę. Po co? Ma się wyciszyć?
Co?
Ma się wyciszyć?
Nie.
A, bo słyszałam tak. Nie wiem.
Ja mówię, że ja sobie, że ja sobie wyciszyłem.
A, a, a.
Dawaj,
Czekaj, będę jeszcze celownik chcę zobaczyć.
Dobra, tutaj.
Celownik.
O. Nie
A my sobie spokojka,
że tylko ja oglądam.
Ja to powiększył.
Co to ja
<laughs> No taki celownik sobie ustawiam, tylko to trochę zmniejszymy. I kolory. Akceptuj. Pora walić już te kolory. Kolor sobie dobry, różowy.
Tak za jakiś czas na, na ten czat.
No dobrze, Filip, Filip Shadow.
A przypnij ten... A daj mi moda. Daj mi moda. Dodaj jako moderatora. Jesteś moim moderatorem, okej? Przypnę też subskry... Kurczę. Przypnę też subskrybujcie. Przypnij, okej. Szuka nam drugiego. I...
Aha.
O, drugi. Ej, idź. Idź na C S a. Ja, ja też będę często patrzył na tego.
Dobra. No dobrze.
Jesteś moderator. Moderatorem przyjmować? Nie przyjmuję.
No możesz chyba. No ej, no i tylko my jesteśmy, innych nie ma. No i po co w ogóle wam to wyszukuje?
Jest tak mało chyba ludzi. Ile gra, ile gra? Jest dziewięćset, jest tylko dziewięćset dziewiętnaście.
Tylko? To się nie dziwię, że to w ogóle nie wyszukuję. Jestem ja tylko.
A może...
Ty i ja.
Może, może specjalnie się nie mamy nie gotowości.
O, o, o!
O!
To ja sobie koszulkę zdejmę, bo ja nie będę grał w podstawowej koszulce.
Wyczyn. Tylko zdejmujesz?
No bo nie będę grał w podstawowej koszulce. Ja. Mogę sobie zmienić jakąś. I tak masz szambo.
Kurde. Prawie już jeden. Od razu o tak chyba.
No chyba to Steam.
Nauczę się chyba klikać.
Chyba Steam po prostu tak osób dodaje dla nas.
Kurde, proszę, dwie osobki.
O, ja pierdzielę.
Jest. Jedna, proszę cię, jeszcze czwarta.
To jest to samo co wcześniej.
Jeszcze jedna.
Daj jeszcze jedną, bo...
Jedna. Kurde.
Ja pi...
Dobra, zaraz kolejna. Możemy zagrać też w inną grę.
Nie no, na razie
O! Teraz chyba nie wiem. O nie.
Ponad dziesiąty. Przecież ten, ten typ już pewnie odpuścił dawno, a my dalej męczymy się z tym.
No, osiemset sześćdziesiąt pięć szuka.
No to czemu to nie przy... To czemu tam? Jak tak dużo osób, no to bez sensu.
Patrz. Patera. Patera, patera. Znowu, znowu, znowu będzie musieli.
Dobra, to nie moja bajka. Gramy z Fortnite'a. Nie no, w C S gramy. Jest trzy osoby. Jedna. Jest!
Yes!
Kurde, ale nie, to jest reakcja. Jest Inferno. A dać tylko Inferno, nie?
No?
A to może dlatego, bo osoby po prostu grają inne babki też.
To może ja dam wszystkie mapki o tej godzinie. Bo po prostu już nikt nie spodziewałbym będzie grać o tej godzinie.
Mm. Czemu z botem grać?
Gramy to może dzisiaj tylko jeden na jeden, bo ja nie grałem żadnej mapki.
No P V P. Ja sobie rozgrzewka zawsze. To nie jest twoja bajka.
To nie jest tak bardzo. Chodzi mi o tylko jeden na jeden, a nie strzały.
Ja mam jeszcze Fortnite'a. Czekaj, bo ja sobie muszę w ogóle...
Ja, ja nie mówię, że to jest tylko.
No ja wiem.
Jesteś.
Co? A.
Nie wiem, nie wiem. No dzisiaj nie ogląda live'a od o takiej wcześniej.
Ej, czemu strzelać nie mogę?
No bo pewno ci e, bindy do strzału coś ci się, ci się zepsuło bindami do strzału. Wiesz? Idź do bind do strzału.
Gra i co? Co mam kliknąć?
I na klawisze i tam masz klawi, klawi, no tak, tam masz klawisze broni. Poczekaj, masz już strzał.
They're gonna wish they were never born.
A, ej, gramy już, gramy już, gramy już. Czekajcie, ktoś coś pisał, nie? Bo chyba nikt o takiej godzinie no nie nagrywa.
Czemu z tego wyjść nie mogę teraz?
Escape.
We are out of
Nie mogę.
S.
here.
Kurde, te, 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 te bindy się psują.
Ej, a jak zrobić, że zresetuj, zresetuj.
Domek! Domek! Kliknij domek. Czy ty sobie właśnie zresetowałeś?
No. A po co? Przecież mogę mieć takie. Ja grałem cały czas mam takich. Tak? Dadłem. Prawo, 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 prawo. Prawo celow. Zmniejsz tej kropki na początku.
Gdzie?
Tej kropki na celowniku.
Nie mam żadnej kropki na celowniku.
Masz kropkę po środku celownika.
Sama mi się jakoś zrobiła.
Samo się.
Sama się robiła mi się, a ja kupuję Negewica.
Let's move out.
Ej, kupuję Wilsa.
M P siedem i wjeżdżam na chałupę.
Kupuję Wilsa.
Tak?
Ej, balkon. A lokacji prawdziwych. A ja ty coś teraz widzisz na mi. Nie, to, że to tak nie działa, że jak ktoś maluje, maluje, no to na minimapie po prostu się to nie wyświetla już na tej osoby.
No szkoda.
sto dziewięćdziesiąt nawala.
Nice, nice, nice. Wątpię, żeby o tej godzinie ktoś w ogóle wbił, wiesz?
No w sumie też.
<laughs> Domyślę.
To normalnie sobie o tej godzinie scrolluję live na YouTubie.
Ja.
Ty?
Ja, ja zawsze o tej godzinie się scrolluję live.
Aha, to jednak normalnie ludzie to robią. W sumie nie wiem, czy my jesteśmy normalni.
A patrz, tam jest.
Nie widzę. No i P dziewięćdziesiąt kupuję.
Nie wiem. Nie, nie wiem chyba.
Nie graj ty Zeusem.
Czemu on jest bardzo dobry.
Ale czemu nie graj nim?
Nie, nie ma... Nikt nic nie pisał na live, jak coś.
Dobra, ja kupuję Negewa.
Dewewa.
Negewa powiedziałem.
Powiedziałeś Dewewa.
Nie, powiedziałem Negewa, coś źle usłyszałem.
Trzy, cztery.
A szykujcie się na porażkę.
Leży ta małpa z P dziewięćdziesiąt.
Jest!
<laughs>
Kurde, strzeliłem niechcący, bo ja...
Gdzie on ten gościu?
Mam ty pa... Mój palec jest jakby tak nabity na tą myszkę.
Kurde, jakieś komputery zaawansowane. Nie, nikt nic nie pisał. Oj, a, bombsite.
Gdzie miał? On Zeusem tylko grał! Niemożliwe.
Widzisz, u, uczy się od mistrza.
To.
On. Jaki ty, on mi P dziewięćdziesiąt.
Mało ci? Daj to mało.
W ogóle ten gość kampi z A W P na, na balkonie.
No A W P ma, no debil.
I co jakbyśmy to... Bo on czeka na nas, a to... A co jakbyśmy my poczekali na niego?
Właśnie, to I Q. Ale tego nie zrobię.
Ja kupuję skauta. Jak coś.
Skaucik? To ja sobie kupię... A może innego znowu. Ej, dobra, ja robię wjazda z Negevem.
Ja patrzę na balkon. Tutaj gdzieś nie było, tutaj gdzieś nie było. Ej, balkon.
Ej, ile plecy?
Ohoho!
Zabiłeś?
Tak, został to. Ty! Za mną był. Ty, on się jakoś przeteleportował. Ten gość. Za mną był na bombsite. E! Tam masz A W P. No może plantu... O, filar jest.
Ale zamknij drzwi, baba.
Zgaś live'a, zgaś live'a. Zgaś live'a, bo i tak nikt nikt nie wbije. Patrz, jeszcze się nikt na pewno nie napisał. Ile. Tutaj zakończ.
No, gdzie?
Tutaj masz zakończ i jeszcze na O B S-ie zakończ.
Dobra, potem zakończę, dobra.
Jeszcze na O B S.